W ubiegłym tygodniu Nowy Targ żył tematem południowej obwodnicy miasta. W spotkaniu z przedstawicielami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz projektantami z firmy Multiconsult wzięła udział większość radnych, burmistrz wraz z zastępcami, urzędnicy oraz kilkudziesięciu mieszkańców, przeciwników zaproponowanego przebiegu tej drogi. Dyskusja trwała ponad trzy godziny i miała burzliwy przebieg.
Każdy ma możliwość wglądu w te dokumenty.
Jeżeli istnieje dezinformacja, należy interweniować od razu, nie wprowadzać ludzi.
Przepraszam, będzie miał pan możliwość wypowiedzenia się. Bardzo proszę.
Ja też, ja też mówię też wyraźnie, proszę nie, nie dezinformować ludzi i pokazywać faktyczne fakty, jak były, a nie pokazywać slajdy, które są nieprawdziwe.
Szanowni Państwo, jeśli będziemy w ten sposób prowadzić tą dyskusję, to do niczego to nie doprowadzi.
Merytorycznych wypowiedzi nie brakło, a wiele z nich przyjmowanych było z aplauzem.
Jakim cudem kulka wam wpadła do głowy, że to, co było prawie trzydzieści lat temu, może być dzisiaj realizowane? Niszczycie unikalny widok na Tatry, niszczycie unikalną strefę relaksu, gdzie odpoczywają tysiące mieszkańców Nowego Targu. Chcecie odebrać dzieciom na pump tracku, na miasteczku komunikacyjnym spokój korzystania z tego miejsca. Cały czas tylko chcecie betonować, budować drogi, jest mnóstwo parkingów, będzie smród, syf, kif i mogiła i nic innego.
To wszystko, co się dzieje, jest kuriozalne, bo to się dzieje za pieniądze polskiego podatnika, czyli nasze. Zamiast wybudować park krajobrazowy, strefę rekreacyjną, tak jak to jest po różnych innych miastach, to u nas niszczy się zielone serce miasta.
Pojawiły się także pojedyncze głosy poparcia dla planowanej inwestycji.
Ja reprezentuję mieszkańców ulicy Jana Pawła, Waksmundzkiej, Sobieskiego, Kościuszki, Świętej Anny, Krakowskiej, Niwy, więc ci ludzie czekają, że wreszcie samochody nie będą przez tę ulicę jeździć jeden za drugim.
Wielu mieszkańców przyniosło na spotkanie kartki z hasłem tak dla obwodnicy, nie dla proponowanego przebiegu. Wniosek, jaki płynie ze spotkania, wskazuje jednak jasno, że taki wariant raczej nie ma szans się ziścić.
My się możemy nie zgadzać w szczegółach, natomiast powiem od razu wszystkim na tej sali, nie ma możliwości przełożenia tej obwodnicy poza ten korytarz. Jeżeli chcecie, chcecie, jeżeli macie, przepraszam bardzo, jeżeli chcecie, jeżeli Państwo się nie zgadzacie, to musicie wykazać jako obywatele w ramach tego, jak będzie procedowana decyzja środowiskowa, żeby doprowadzić do jej unieważnienia.
Bardzo, bardzo proszę o spokój.
Decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach dla południowej obwodnicy Nowego Targu będzie teraz procedowana przez wójta gminy Nowy Targ.
Jeżeli decyzja środowiskowa nie zostanie, nie zostanie wydana albo zostanie podwyżona i będzie unieważniona, w związku z tym są inne miasta w Małopolsce, które są chętne na obwodnicę.
Póki co nie wiadomo, czy większość nowotarżan jest za czy przeciw budowie obwodnicy w tym miejscu. Być może jakimś rozwiązaniem byłoby zorganizowanie przy najbliższych wyborach referendum w tej sprawie.